Marvel właśnie wrzuciło nowe patchnoty, które będą w sezonie cztery zero, więc teraz sobie je omówimy wraz e, z widzami na streamie. Więc zaczynamy od tego, że Kapitan Ameryka traci swój team up, w którym ma pięć procent boosta do damage'u. Myślę, że spoko zmiana. Kapitan jest irytujący, nie za bardzo mu to coś robi. Szkoda, że go nerfią, ale no jest irytujący, więc jestem w stanie to zrozumieć. Ale to nie są najistotniejsze zmiany, więc idźmy dalej. E, czyli ten wybuch od Doktora Strange'a, będzie miał teraz sześć sekund cooldownu, więc w teamfightach będziemy mogli go używać częściej i bardziej spamować tym, co jest fajną zmianą, bo często Strange'em właśnie używało się jednego E, no i się potem już umierało, albo po prostu no ciężko było to ogarnąć, a teraz będzie można wysadzić dwa razy w dość szybkim odstępie czasu, więc to jest spoko. No i dwadzieścia pięć H P mniej dla Strange'a, to też niewiele zmienia, ale no też troszeczkę go nerfi. Emma Frost, tutaj już bardziej te nerfy, piętnaście na osiemnaście sekund na diamentową formę. Spoko. Dalej ta forma jest mega, mega, mega mocna. Czy to jest dobry kierunek? No musieliby tą formę troszeczkę przerobić i ją zrobić słabszą, po prostu jeżeli chodzi o skille, które ona daje. W sensie, bo tutaj nie chodzi o to, że tam są duże cyferki, tylko po prostu, że ma dużo crowd controlu, tej kontroli tłumu i to jest największy problem, więc zredukowanie tego jeszcze o trzy sekundy dodatkowo jest spoko rozwiązaniem. Zobaczą, co to jest, no i też mniej ładowania jej lewego, no bo jak Emma atakuje, no to ładuje się jej lewy i więcej po prostu obrażeń zadaje, to, to też na tarczach będzie mniej się ładowało, więc spoko. Mm, co my tu mamy u Penny? Drony mają nowy efekt, teraz slowują z ulta, ok, teraz będą zeslowowani, będzie się to stakowało. Okej, spoko. Stakujący się slow też na pewno się przyda, no bo ten ult był taki troszeczkę useless. Ciężko było cokolwiek z nim zrobić, w sensie useless. No miało swoje zastosowania, ciężko było cokolwiek z tym sensownego zrobić, więc teraz e, wydaje mi się, że to jest całkiem spoko zmiana. E, Następnie mamy Spider Drone Release Interval, czyli że szybciej będzie wypuszczała te pajączki jeszcze. No to slow plus te drony, myślę, że spoko opcja bardzo. U Thora. U Thora się dzieje bardzo, bardzo dużo, mm, czyli tak, po pierwsze dostaje nowy team-up z Angelą, gdzie będzie rzucał taką dzidą, to też pokażę, jak serwer testowy dostanę i będziecie mogli to zobaczyć, albo możecie to na shortach po prostu zobaczyć, bo już wrzuciłem. Movement speed during ultimate, czyli szybciej będzie się przesuwał, czyli łatwiej będzie łapać ludzi i jeszcze po uderzeniu z ulta, czyli po tym, jak zada ty- ten damage over time, tam prąd tikuje, to jeszcze jak spadnie na ziemię, to stunuje na sekundę, co będzie naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i Thor będzie pewnie co grę, tak jak właśnie piszecie e, na czacie. Czarna Pantera. Mniej tarczy bonusowej za dasze, za jedzenie tych marków, z trzydziestu na dwadzieścia pięć, dalej maksymalnie to jest siedemdziesiąt pięć, więc wiele się nie zmieni, no bo trzy dasze będzie trzeba, ale pojedyncze dasze są osłabione, no spoko. I mniej H P o dwadzieścia pięć i dodatkowo Pantera, to tam pewnie niżej będzie w patchu opisane, dostaje team up z Hulkiem, gdzie na sto H P automatycznie wchodzi jej bąbelek od Hulka, więc to też będzie ciekawe. Blade. U Blade'a mamy, co, miecz będzie bił dwadzieścia No dwadzieścia cztery zamiast dwudziestu dwóch to taka zmiana w sumie żadna, ale no z Blade'em muszą być ostrożni, no bo ten anti-healing jak się wymknie spod kontroli, no to będzie dość problematyczne. No i dobra, no i pierwsza gwiazda wieczoru. Zobaczymy, czy będzie ich więcej, e, czyli Magik. Magik traci team up, ale dostaje milion rzeczy jako rekompensata. Czy ten team up był jakkolwiek dobry i wymaga rekompensaty? Raczej nie, ale zobaczmy. Remove team up anchor bonus piętnaście procent damage'a. Ok, czyli traci piętnaście procent damage'a, ale jej slash, ok, jej prawy ładuje się przez jeden dwa sekundy zamiast jeden osiem. Fajny upgrade. Slash new effect. Projectile now pierces enemies. O, okej, czyli jej prawy teraz będzie przelatywał przez przeciwników i jeszcze będzie redukował za każdego trafionego o sekundę jej cooldown na shifcie. Spoko. Mm, daje to na pewno dużo więcej możliwości latania pomiędzy przeciwnikami, czyli trochę tak jak tutaj piszecie, że właśnie nowa Czarna Pantera, więc spoko. E, większy damage, większy, większy damage, większy damage, większy damage, czyli po prostu na, na wszystkim będzie miała troszkę więcej obrażeń praktycznie i podczas jej ulta single hit damage, ok, czyli po prostu podczas ulta będzie miała na wszystkim troszkę więcej obrażeń. To jest rekompensata za te piętnaście procent tutaj boosta, więc nie sądzę, żeby to dużo zmieniło, ale tutaj te zmiany to jest bardzo fajne, bo będziemy mogli spamować bardziej umiejętnościami, co będzie sprawiało, że magik będzie jeszcze cięższa do złapania, co sprawi, że większość osób będzie w stanie sobie nią lepiej poradzić teraz. Moon Knight. Prawy przycisk Moon Knighta będzie miał teraz dwa staki. Prawy to jest to taki jeden pojedynczy większy, który daje też mu tarczę, więc spoko. Będzie miał troszkę więcej przeżywalności. Myślałem, że coś więcej dostanie, ale w sumie drugi Ankh to by była trochę przesada, co nie? Psylocke. Gdy jej prawy wraca, to będzie troszeczkę mniej zadawało. Nie jestem dokładnie pewien tutaj, czy to sprawia, że już nie będziemy na combo ściągać wszystkich poniżej dwustu siedemdziesięciu pięciu punktów zdrowia. Wydaje mi się, że dalej będziemy, ale to jest do przetestowania, bo jeżeli to sprawia, że na combo nie ściągamy, no to jest troszeczkę problematyczne, ale ogólnie Psylocke i tak się zazwyczaj obija kogoś lekko, zanim się wejdzie i rzadko się robi to sto do zera combo, no bo ciężko po prostu to trafić. Scarlet Witch, tutaj ult będzie bił ponad dziewięć tysięcy, over nine thousand, pięknie. Może być healowana podczas swojego shifta. To jest spoko, bo jak ona uciekała, to ciężko właśnie było. Skoro Spider-Man może ją wyciągnąć z tego, no to teraz fajnie, żeby można było ją też uleczyć, więc fajnie. Pulls in nearby enemies. Uuu, okej, czyli jej ult jeszcze będzie wciągał do środka i ta liczba po prostu sprawia, że będzie każdy rozwalony, nawet ten duży Hulk, ale dalej tarczą będzie się można zasłonić, czy też po prostu jakąś ścianą. Zobaczmy dalej. Squirrelka. Mniej damage'a z jej lewego, więcej damage'a z prawego będzie i Mammal Bond cooldown, czyli to jej E, dostaje pięć sekund więcej cooldownu. Ej, to Squirrel Girl dostaje ogromnego nerfa w takim razie. No dobra. Znaczy ogromnego, w sumie nerfa dostaje. To, to jest bardzo irytujące, bo nie będzie można tak losowo strzelać cały czas i mieć tego perma reloada. Ale dobra, spoko, jeżeli jest problematyczna, no to jestem w stanie to zrozumieć. Ok, Trooper Fist New Effect, czyli to jest jego shift i drugie zaatakowanie sprawia, że na sekundę ktoś nie będzie mógł używać movement abilitek. Spoko, bo jak złapiecie kogoś Buckym z shifta, to teraz nie będzie wam mógł od razu uciec, czyli huknięcie kogoś i trafienie z shifta będzie praktycznie równoznaczne z tym, że ktoś no po prostu pada i nie będzie w stanie grać. No i tutaj kolejna rzecz, tutaj czekam szczególnie na Lunę, bo ma być krótszy ult, jestem ciekaw, o ile, ale idziemy po kolei. Sue Storm, ok, ult będzie bardziej fantastyczny, slow będzie większy o pięć procent, spoko. Healing per second sto sześćdziesiąt pięć za sto osiemdziesiąt to dalej mało, ale no zawsze coś, ale no raczej w środku ulta Inwiski nie można już mówić, że jesteśmy nieśmiertelni, łatwo się przez to przebić stosunkowo w porównaniu do innych ultów. To jest duża zmiana. To jest dwadzieścia procent slowa w środku, to jest bardzo duża zmiana, bo łatwo będzie kogoś stargetować, więc łatwo będzie dojeżdżać też kogoś w środku, żeby go zwyczajnie zburstować. Jeff. U Jeffa też ogromna zmiana, bo teraz jego ult będzie zostawiał pod sobą healing pool, czyli takie kółeczko na punkcie, gdzie aktywowaliśmy, i będzie to leczyło sto na sekundę i będzie trwało aż osiem sekund, więc to jest coś fajnego. To nie jest takie, wiecie, że nieśmiertelność, ale to jest taki jakby ult Kapitana Ameryki, więc jak dla mnie super zmiana, bo Jeff dalej pożera przeciwników tak jak lore accurate Jeff powinien robić, ale teraz jeszcze będzie potencjalnie właśnie leczyć. Loki, Loki, Loki. Mniej damage'a, leczenia i ult będzie krótszy, ok. Czyli teraz Illusions Damage and Healing Ratio for... Ok, czyli teraz jego klony będą leczyły osiemdziesiąt procent, czyli zamiast czterdziestu będą leczyły trzydzieści dwa każdy, czyli będzie trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, czyli sześćdziesiąt cztery i z głównego będzie czterdzieści, czyli sto cztery, o ile się nie mylę tutaj, więc spoko, zamiast stu dwudziestu, no to spoko, spoko dalej. Ult, jak się zmieniamy, będziemy się zmieniać na dwanaście sekund. Jeżeli będziemy używać aktywa, na przykład ulta Luny, to potem po użyciu tego będziemy jeszcze trzy sekundy tylko na tej postaci. Ok, spoko zmiana. Loki potrzebuje troszeczkę nerfów, no bo jednak jest, jest wśród tych mocniejszych pików już od bardzo dawna, więc fajnie by było dostosować właśnie, żeby Jeff był mocniejszy, a żeby taki Loki i taka Luna byli słabsi i w końcu to jest coś, o czym było mówione od dawna, ja też o tym mówiłem, jeszcze czas trwania na ulcie Luny, to jest po prostu coś, co musi tutaj być, no bo dwanaście sekund to jest zwyczajnie za długo, jeszcze to, że ona może to przełączać na damage i tak dalej, no po prostu zbyt dobrze sobie radziła, więc bardzo dobry nerf. Mantiska, movement boost from nature to, to ok. O, decays, czyli jak dostajemy hita, to ten movement speed będzie po prostu zanikał w przeciągu dwóch sekund, a nie od razu go stracimy, więc całkiem, całkiem git. Ultron, proszę, duży buff dla Ultrona. Ultimate. O, o, to jest fajne. Ultron będzie teraz kontrolował tarczę, więc to jest bardzo, bardzo, bardzo fajna rzecz, no bo będzie mógł rozwalać tarczę, na przykład gdy Rocket zultuje czy coś takiego, chociaż i tak w przypadku Rocketa to pewnie i, i tak będziemy fokusować ten ult Rocketa bezpośredni, ale bardzo fajna zmiana też dla Ultrona, bo bardzo, bardzo odpadł i no nie za bardzo jest sens nim teraz grać.
Nowe team-upy. Angela i Thor to już jest na TikToku i na YouTubie. Wygląda to w ten sposób, że Thor rzuca po prostu swój team-up ze swoją dzidą i dolatuje i coś robi, ale to też pokażę już na serwerze testowym, jak dostaniemy. Doktor Strange ze Scarletką i Magik. Magik dołącza, będzie miała chainy, to też będzie na shortach. Okej, tutaj nie ma tego team-upu i Black Panther też traci. Czarna Pantera będzie dostawała ten bąbelek i Balance Changes, Arcane Order, Sorcery Surge Explosion Damage. O, czyli będzie słabszy wybuch u Scarletki. Okej, spoko. Nie wiem, czy bym nerfił Scarletkę, ale w sumie po tamtych zmianach, gdzie ją można leczyć i ten ult jest trochę mocniejszy i wciąga, Scarletkę będziemy widzieć częściej, więc ten skill jest rzeczywiście pośród tych mocniejszych. Widziałbym tu jeszcze buffa dla jej prawego, tak sądzę, albo dla jej shifta, żeby miał może stary czas trwania i to by było dobre. No, w każdym razie to wszystko w takim razie w tym materiale. Dzięki za oglądanie, zapraszam na streama i trzymajcie się, cześć!